Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Runiczny i dziś chciałbym Was zaprosić na następny odcinek Zagrajmy w Project Zomboid. Troszeczkę pograłem pomiędzy odcinkami, podnosiłem trochę kolejne rzeczy, jak widzicie w komisariacie też byłem, a to chyba pokazywałem. A tak, mówiliście, żeby a, informacje... Czy była tu gdzieś informacja, że musi być na zewnątrz? Pewno było ustawione, ale daliście ciekawe ten, yy, ciekawą propozycję, żeby go postawić na dachu. W sumie jest to opcja dobra, bo to też będzie na zewnątrz de facto. A przynajmniej będzie, tylko trzeba będzie nosić paliwo teraz na samą górę, no ale no trudno. To się najwyżej gdzieś tutaj zostawi kanister po drodze. I myślałem, Jezu, ale tu ciemno. Troszeczkę jaśniej. Myślałem, żeby agregat postawić tutaj, w kącie, żeby nie stwarzał problemów. Okej. No i można go podłączyć. Od razu w takim wypadku. Nie mogę go włączyć, bo jest pusty. Okej, no dobra. To potem przetestujemy dalej. A póki co mm, będę chciał wziąć samochód i wybrać się... O, muszę jakoś to zabezpieczyć, żeby tak nie skakał nasz bohater. Samo tu. Robi się już dzień i chciałbym się wybrać na przejażdżkę. Zastanawiałem się, czy pojechać za komisariat, czy może bardziej w tą stronę. Myślałem dłuższą chwilę i wydaje mi się, że w tą stronę byłoby ciekawiej. Najwyżej w następnym odcinku pojedziemy sobie za komisariat. Zobaczymy, czy uda się znaleźć coś interesującego. O, o. Nawet sobie saszetkę znalazłem biodrową. Jest z tyłu. Tutaj trzymam takie, no, rzeczy, które mogą się przydać, a które nie są, nie zaśmiecają teraz plecaka. Właśnie. W jakim stanie jest samochód po naszej ekspansji i po rozbijaniu się? Bo mam problemy z jego uruchomieniem. Eee, maska na sześć procent, silnik na sześćdziesiąt trzy procent. To nie jest tragedia. Nie mogę nim uderzać, bo zaraz ma maskę zniszczę.
Ale generalnie... O. Dobra, to ruszamy. Jak znajdę coś ciekawego, to do was wrócę. Nie odjechałem daleko, ale znalazłem tu coś ciekawego, co chciałbym obejrzeć. E, nie, nie zombiaki. O, już, już gryźć chciałeś. No. Okej, ktoś jeszcze? Tu widzę pani w czerwonej sukience. Dobra, a to jest fartuch pizzerii, okej. Tu nic ciekawego. U, nóż myśliwski. Z tego będzie można robić włócznie. Natomiast to bardzo ładnie wygląda. Zastanawiam się. Zamknięte. A, a ja nie wziąłem uniwersalnego otwieracza. Zamknięte. Tutaj też zamknięte. Tu się coś swajczyło. Dobra, to ty się dobijaj, a my przejdziemy sobie tu. I zobaczymy, co tu jest. No nie, to są tylko domy mieszkalne. Ciekawe, że te dwa są tak jakby osobno. No. Ten klucz, nie wiem, czy mamy. O. Czyli to jest taka kuchnia. Okej.
Okej, taka kuchnia też może być. Gdzie tu się zombiak? Chyba tu się zombiak dobija. Nie tu? Nie tu. O gdzie? Eee, to tak to wygląda. No to już bardziej normalna. Chociaż nie, też. To się przyda, to się przyda, to się może przydać. Weźmy jeden. No dobra. I tu jest piła, to nas nie interesuje. I po drugiej stronie też jest... O, może tu będzie coś interesującego. Okej. Ładnie to wyszło. Tutaj po tej stronie chyba też jest siatka. Czy nie? Nie, po tej stronie nie ma. A masz z grazurki. Całego budynku zwiedzać nie będę, bo to jest... Wygląda na to, że wszystkie tutaj są identyczne. Dodatkowo zombiakom się nie podoba, że tutaj krążę. No taki od... A to jest chyba zwykły hipermarket. Nie, to jest... W sumie nie wiem, co to jest. Tablicami ogłoszeń? Pozwolicie nam wejść, czy trzeba będzie zbić szybę? Ech, tak średnio. To wygląda jak lustra. <clears throat> No nic. Pani coś by chciała? Na przykład glazurką w łeb? O. Dobra, to ja się wycofam i jedziemy dalej. Jesteśmy kawałek dalej i tutaj znalazłem ciekawostkę, tylko Alive Inside.
Dodatkowo tu jeszcze na górze jest Help Us. Więc pomyślałem, że w sumie można by było zwiedzić. Nie mamy mm, moda na Super Survivor, więc nie spodziewam się tutaj nikogo więcej poza zombiakami. Zamknięte. Chociaż póki co to wygląda jak zwykły dom. O. Co my tu mamy? O! Troszeczkę skarbów. U, arbuz. Pokrój arbuza. I mamy jedzonko. Cytrynę też sobie weźmy, bo czemu by nie. I kotlecik. Zobaczmy, czy książki, myślę, ksią- wiedzy nigdy za mało. Chociaż wędkarstwo nam się nie przyda, to raczej mam, to mam, to mam. You love me too. A spróbujemy to przetestować. Może się uda. Tego nie mamy. Któryś zombiak się tutaj próbuje dostać. Tylko nie wiem gdzie. Hmm. To weźmy to. To się nam pewnie też przyda. Zobaczmy jeszcze tu. Tu jest łazienka i to nawet może być coś ciekawego. W sumie maszynkę do golenia weźmy. Nigdy nie wiadomo, kiedy nam się to przyda. Okej, tam są krzesła. Tu raczej nic ciekawego, to zamknijmy. Gdzie krzesła tutaj są poustawione. Suńmy je.
No, jakoś mnie nie dziwi, że wi- wizja zombiaka akurat tu. Ojej, straciłem metalowy pręt. Szkoda. No ale klucz do domu to może sobie weźmy. Zegarek też. Ile to waży? jeden przecinek trzy. To już powinno być? Nie. Weźmy jeszcze. Chociaż może to w innym, w innych zwłokach schowamy. Albo po prostu tu wrzucę. Mm, jak na żywi są w środku, spodziewałbym się, że to zostanie jednak jakoś tak bardziej na zasadzie tego, że no, widać krew. Ja drzwi zamknę, żeby nas nic nie naszło od tyłu. U, jabłuszko. No zobaczmy jeszcze. Tu chyba raczej niewiele znajdziemy. O, bateria, bateria się przyda. W sumie karma dla psów, szkoda miejsca na nią. I zapałki, dobra. Patrzmy jeszcze te kartony, które tutaj są. Zapalniczka. O, możemy sobie zrobić... Zrób solidny kij, ale nie mogę zrobić włóczni. Dlaczego? Albo nie mam noża. To zróbmy solidny kij. Przetestujemy go sobie, jak z tą siłą będzie nam się go używał. Mam więcej niż jeden. Um, wyposaż jako główny. A, to było to. Dobra, bez znaczenia. Szkoda trochę deski, no ale... Zostawiłem nóż w samochodzie. Dlatego nie miałem go teraz.
Hmm, elektryka, prąd nie tyka. To wszystko mamy raczej. O, hantelkę sobie weźmy, będzie można poćwiczyć. Spodnie sportowe. W sumie to jest bardziej wymysł mój niż cokolwiek więcej. Zerknijmy jeszcze na szybko na górę. Chciałbym... Się gdzieś zombiak dobija. Ale chyba nie na tym piętrze. Dobra, idziemy na górę. I mamy help us. Tu widzę trochę uszkodzone. Tych domów nie zwiedziliśmy. A po drugiej stronie tego co jest? Hmm, parking. E, tu widzę kolejne blokowiska. Co w ogóle w tych pudłach jest? Pudełko gwoździ. Dobra, jeszcze tutaj jest pudło. Czy ja mogę te worki z piaskiem podnieść? Hmm. Nie, szkoda. Moment. A. Nie, nie, nawet zapomniałem, że mam go włączonego. Tak rzadko mi dzwoni. O, a tutaj się trochę zieleni zaczyna. Tu może być też ciekawe, będzie można na, następnym razem zwiedzić. Jakiś Zippo Market i trochę zieleni. No dobra, ale to też brzmi ciekawie. Myślę, że o ile nie w tym odcinku, bo nie wiem ile jeszcze będę tutaj zwiedzał, bo chciałbym zobaczyć te uszkodzenia, które tam są. Tak, na wszelki. Bo tu jest uszkodzony budynek. Zobaczcie, jak wygląda w środku.
Okej, tu, tutaj bez specjalnej rewelacji. To jest mój samochód. Znajdźcie sobie własny. Okej. Gwoździe, bo czemu by nie? Worek, taśma, zapalniczka. Bateria. Cement to nie. O, bateria. Deska. Deska w tym momencie, jeżeli nie znajdę noża, to nie przyda mi się do niczego. Węgiel drzewny. Po co komuś w mieszkaniu węgiel drzewny? Okej. O, komiksy. Jeszcze tutaj będzie jedno miejsce. No tak, kuchnia. O, pieprz w sumie można wziąć. Dobra, ja będę musiał się teraz wycofać, bo jesteśmy przeciążeni, a nie chcę walczyć przeciążony. Nie wiem też, gdzie zombiaki się dobijają. Coś czuję, że to jest na parterze. No ale zobaczmy. Bo na pewno tutaj jest warte zwiedzenia całości, ale może nie w trakcie nagrywania. Balustrady ładnie zrobione. O, tu się do zombiak dobija. Niech się dobija, nie będziemy mu przeszkadzać. O, dzień dobry. No, szybko poszło. No i szybko, ładnie i przyjemnie. To kolejny jest raczej burgery, czyli hamburgery, to raczej nas nie interesują. W sumie podjadę do tamtego miejsca.
Muszę tylko opróżnić trochę plecak, bo mam pełny. W sumie to mogę nie podjeżdżać, a podejdę tam. To zaraz do was wrócę. Z opróżnionym plecakiem przechodzimy sobie tutaj i zobaczymy. Póki co nie zapowiada się, żeby było coś ciekawego. Zrobimy w ten sposób. Przejdziemy. I tu przejdziemy. O, ty masz nóż. Wbity w nogę. Pozwól, że ci go wyciągnę. Musi być niewygodnie z nim. Oj, to myśliwski. Może ja go w ogóle zostawię jako ulubiony. No. Alive Inside. Tu też wygląda ciekawie, można by było się przejść. To jest tylko parking w takim wypadku. A zróbmy krótki zwiat tam. Nie, to są tylko bloki mieszkalne. Albo jakaś fabryka. Jestem strasznie ciekawy, kiedy uda się znaleźć tą bazę, co to kiedyś udało się znaleźć, znaczy na samym początku. Mm, a teraz ciężko mi ją zlokalizować, ale no cóż. Dobra, biegniemy do samochodu, nie będziemy z nimi walczyć. Ja przyznam, że jakoś myślałem, że ten Help Me będzie jakoś tak bardziej rozbudowanym. A tutaj co jest? E... Aha, tu nic ciekawego. Tu jest jakiś parking. Aha, tu jest tylko parking. Nic ciekawego. A tu jest wejście do niego, a tutaj wjazd. Okej.
Przyciągnęliśmy zainteresowanie. O. I to paru zombiaków. Uważam, że... U. Uważam, że te zombiaki, jak na zombiaki, mają też dość pokaźną inteligencję, bo wiedzą, żeby nie atakować, tylko iść naokoło, więc faktyczne zombiaki z filmów nie wpadłyby na to. Dobra. O, coś mi się popsuło. Okej, no to ja jeszcze sobie zlutuję trochę ten domek. Gdyby się coś ciekawego zdarzyło, to do was wrócę. Jeśli nie, no to z wami jeszcze się pewnie gdzieś przejdę, ale to zobaczymy. No to jestem po zwiedzaniu całego budynku. Nie znalazłem nic jakoś specjalnie godnego uwagi. Jak widzicie, pozebrałem całą masę różnego rodzaju śmieci. Zrobiłem sobie też włócznie. A więc tutaj liczyłem na więcej i się trochę rozczarowałem. No ale no cóż, przynajmniej klimatycznie było, że ktoś się tutaj próbował chronić krzesłami. Nie wiem, czy one w ogóle cokolwiek by dały. Już kanapa byłaby lepszą opcją, takie dwie ustawione na sobie. No ale no nic, zobaczymy, jak to dalej będzie. A natomiast jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, myślę, że to będzie na tyle. Nasz bohater robi się już śpiący, więc zabieram go i jedziemy do, do bazy. Dobra, nie będziemy jej zabijać, chcę ją tylko przewrócić. O. No, już się bałem, że znowu mi nie odpali. Tyle się strachu najadłem ostatnio, jak byliśmy, jak byłem na tym o, stacji benzynowej, bo otoczyły zombiaki, a ja nie mogłem odpalić samochodu, więc teraz zaczekałem chwilę na uruchomienie. No nic, za dziś w każdym bądź razie ja chciałbym wam bardzo podziękować. No i do następnego. Mówił do was Runiczny, trzymajcie się ciepło. Cześć!